Tak, Tomek Adamek, tylko Tomek Adamek jest w Fejmie, więc myślę, że to by było wielkie wydarzenie.
Ale pojawiła się jakaś informacja, że Clout MMA i Fame mają jakoś tam współpracować, więc może...
Wielki mistrz. Powiem ci, nie jestem na bieżąco, nie miałem okazji teraz się spotkać. Myślę, że teraz jakoś będzie spotkanie i zobaczymy, może będzie jakaś taka możliwość. Natomiast wydaje mi się, że to będzie bardzo ciężkie do zrobienia, ale jest wiele, wiele innych nazwisk w Cloucie, czy właśnie
I'm quite confident about the whole team, that I believe in this team, I believe in the coaches, I believe in the
Załęcki, czy Najman, to myślę, że tutaj ktoś na pewno się znajdzie. No ja powiem szczerze, że już...
Ale mówimy oczywiście o tym Denisie Załęckim, o młodszym, czy
jumpers.
Nie, o starszym, ojcu.
o ojcu. Oj, to byłaby dobra walka, ale co, na zasadach kickbokserskich, czy...
Tak, nawet na zasadach K1, bo
Bo ty chyba też się wywodzisz z kickboxingu, czy nie? Czy zawsze...
Tak. Ja swoją karierę zacząłem w kickboxingu, tam zrobiłem naprawdę duże wyniki, byłem mistrzem Europy juniorów, mistrzem Polski seniorów w light kontakcie i w wieku 18 lat podpisałem karierę zawodową, jednak zająłem się boksem, no, taki boxing, nie wiadomo, widać.